Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Summer 1940. Incapable of resisting the overwhelming advance of the German blitzkrieg, Poland, Norway, Denmark, Belgium, Holland, and France rushed assault in a matter of months, forcing the rest of the depleted Allied armies to make a rapid, humiliating, and shameful retreat to the beaches of Dunkirk.
Pyro Studios to hiszpański deweloper, który na przełomie mileniów nie miał powodów do wstydu. Założone w zaledwie 1996 roku studio weszło z przytupem na rynek mocną serią, która z miejsca skradła serca graczy. Chodzi oczywiście o klasycznych komandosów, którzy swego czasu swoimi kolejnymi odsłonami gromadzili przed ekranami setki tysięcy graczy.
Britain had become the only weapon to the unstoppable advance of the Third Reich. Germany.
Jednak po wypuszczeniu w 2001 roku trzeciego tytułu z kolei pod marką Commandos najwyraźniej twórcy poczuli potrzebę zmiany kierunku. Wybór padł na strategię czasu rzeczywistego toczącą się w epoce starożytnej i w ten sposób już w 2003 roku gracze dostali na swoje komputery świeżo wypieczoną pozycję od fachowców taktycznej naparzanki.
Quickly, to arms! The enemy is upon us!
Pierwsze cztery misje tutorialowe pozwalają graczowi zapoznać się zarówno ze sterowaniem, operowaniem kamerą czy zarządzaniem wojskami. To jednocześnie wprowadzenie fabularne do samej kampanii, w której będziemy dość luźno odwzorowywać ścieżkę samego Cezara w latach od 59 do 45 roku przed naszą erą. Po wstępie, w którym przyjdzie nam się mierzyć z celtyckimi plemionami Helwetów i Nerwiów przez przekroczenie Renu, inwazję Brytanii, po wreszcie wojnę domową z Senatem i pomoc Kleopatrze w drodze po jej koronę. W kolejnych 20 misjach graczowi przyjdzie się zmierzyć z nie lada wyzwaniami, a czas przejścia całej kampanii jest szacowany na od 15 do 30 godzin. Jeżeli jednak przyszłaby nam ochota na zagranie inną frakcją niż Rzym, to jak najbardziej jest taka opcja, ale nie w trybie fabularnym. Dobrze, to może nie do końca prawda, bo w trakcie kampanii miewamy dostęp do jednostek innych niż rzymskie, to nie ma jednak co ukrywać, że narracja toczy się głównie wokół tego starożytnego imperium. Z pomocą spragnionym dalszych wrażeń przychodzi tryb Skirmish, gdzie możemy przejąć kontrolę nad jedną z trzech frakcji w poszukiwaniu zwycięstwa. Do wyboru mamy oczywiście wspomniany Rzym, ale również barbarzyńców oraz Egipcjan. Każda z frakcji ma swoje mocne i słabe strony, mimo że ma dostęp do dość podobnych jednostek podstawowych, to znaczy lekka i ciężka piechota, pikinierzy stanowiący kontrę na kawalerię, łucznicy oraz ciężka i lekka konnica. Armię uzupełniają jednostki specjalne w postaci medyków czy zwiadowców. Pomimo pewnych różnic w sile czy zdolnościach tych oddziałów, zdecydowanie najbardziej zauważalną jest ta w liczebności oraz karności żołnierzy po stronie Rzymian. Nie oznacza to jednak, że pozostałe frakcje od razu są na straconej pozycji. Każda z cywilizacji ma również dostęp do specjalnych elitarnych wojowników. Na przykład Rzymianie mogą wystawić gladiatorów niezrównanych w walce wręcz, którzy co więcej mogą unieruchamiać oddziały przeciwnika. Egipcjanie mogą zrekrutować nubijskich łuczników zdolnych do zatruwania przeciwników, a barbarzyńcy natomiast posiadają elitarną germańską kawalerię, która jako jedyna potrafi podróżować przez gęsty las, co daje jej niezrównaną mobilność.
A skoro jesteśmy już przy mechanicznych sztuczkach, powiedzmy sobie słowo o rozgrywce. Pomimo całkowitej zmiany settingu i jakby nie patrzeć gatunku gry, nie da się nie zauważyć pewnych inspiracji taktyczno-skradankową rozgrywką komandosów. Wymienić wypada rozmaite zdolności dostępne naszym jednostkom w zależności od specjalizacji, jak i sposoby na wykorzystywanie terenu do naszej przewagi. Używanie wzgórz czy cieków wodnych jako naturalnych punktów strategicznych może wydawać się dość oczywiste, ale już wrzucanie lżejszych jednostek do gęstych lasów czy możliwość ukrycia się w wysokiej trawie w celu przygotowania zasadzki to jedna z moich ulubionych mechanik w grze, która do dzisiaj jest pewną rzadkością, a pamiętajmy, że mówimy o tytule, który wyszedł niemal 2 dekady temu. Drugą znaczącą różnicą, przynajmniej w porównaniu do ówczesnej mody na tworzenie RTS-ów, to fakt, że w grze postawiono bardzo niski nacisk na ekonomię, skupiając się głównie na naszych wojskach. Mamy co prawda do dyspozycji osady obecne na planszach, których przejmowanie jest kluczowe. To one w końcu pozwalają nam rekrutować kolejne oddziały i określają limit wielkości naszej armii. Na tym jednak w dużej mierze budowanie się kończy. Nie ma kopalń, farm, drewutni, nie ma surowców. Nasi budowniczy są jednocześnie wojownikami i skupiają się na budowlach oraz konstrukcjach czysto batalistycznych, jak katapulty, drabiny oblężnicze czy wieże strzelnicze. Ale to wcale nie oznacza, że rozgrywka była w jakiś sposób gorsza. Dla wielu graczy wówczas stanowiła ciekawą przeciwwagę do tego, co oferował rynek. Niestety jednak to nie wystarczyło. Mimo przyzwoitych ocen oscylujących w okolicach 8 na 10 i sporej popularności RTS-ów, Pretorianie sprzedali się w najlepszym wypadku umiarkowanie dobrze, rozprowadzając zaledwie 20 tysięcy kopii w pierwszej połowie 2003 roku. Z czasem udało się jej osiągnąć status srebrny w Wielkiej Brytanii za 100 tysięcy egzemplarzy oraz złoty w Hiszpanii za 40 tysięcy. Najwyraźniej jednak nie były to wyniki zadowalające, bo kolejne części już się nie ukazały. Ostatecznie marka trafiła w ręce Kalypso Media, znanego z przejmowania i nierzadko ratowania od zapomnienia starszych gamingowych marek, jak choćby Tropico, Port Royal czy Disciples, choć tutaj kwestia, czy marka została uratowana, jest negocjowalna. Nie zmienia to jednak faktu, że właśnie dzięki temu wydawcy w 2020 roku dostaliśmy do rąk zremasterowaną wersję gry Praetorians HD, którą mogliście oglądać w tym materiale. I szczerze mówiąc, jeżeli poszukujecie staroszkolnego RTS-a, który ładnie wygląda w wyższych rozdzielczościach i działa bezproblemowo na nowszych systemach, to zachęcam. Jestem pewien, że da wam zajęcie na paręnaście do paru dziesięciu godzin. Często zresztą trafia na promocję, więc upolowanie Praetorian w dobrej cenie nie jest dużym problemem. A wy? Pamiętacie tego przykurzonego koleżkę? Dajcie nam znać w komentarzach.
Yes, sir. Your orders? I can heal the wounded. Uh-huh. We are on the way.